Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 29 lipca 2025 roku, więc zaczynajmy. A mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja kamieni szlachetnych składająca się z pierścionka z topazem Banais, granatowych kolczyków Hartford oraz jadeitowej szpilki o wartości 85 dolarów. A w stajni mamy promocję na konie bojowe oraz na tinkery. Również mamy siodło na promocji Foxmoor. Mamy promocję na amunicję.
If you buy.
Mamy limitowaną odzież.
Seem a bit taken with that.
Mamy również darmowy strój społeczności od Rockstar.
Nice. That's done. Okay then.
Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. Mamy kapelusze na promocji,
My pa got killed in this here store when I was a boy.
na odzież wierzchnią, na rękawiczki. Mamy również promocję na niektóre stroje przyrodnika. A u rusznikarza mamy promocję na pistolety. Mamy również promocję na pas na broń Thornburn.
Również mamy promocję na modyfikacje do pistoletów. U Gusa mamy promocję na amunicję również oraz na zestaw ubrań. U Harriet promocję na amunicję usypiającą, przenośny obóz oraz na broszury. Rola przyrodnika kosztuje 10 sztabek złota mniej. 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż próbek u Harriet. 3 razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia za misje telegramowe, ale misje telegramowe nowe źródło zatrudnienia nie zapewniają premii w postaci 3 razy więcej złota. Zdobywaj 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za fotografię przyrody oraz 3 razy więcej punktów doświadczenia i punktów doświadczenia roli za misję poszukiwania legendarnych zwierząt. 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za branie udziału w serii wyróżnionej. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 29 lipca do 4 sierpnia jest to ekstremalne ostateczne starcie. Zaloguj się do Red Dead Online w tym miesiącu, aby otrzymać Poncho Rebellion. Przyrodnicy, którzy wejdą do gry w tym miesiącu, otrzymają 50 sztuk amunicji usypiającej oraz mapę skarbów północne Kingman. Pójdź o krok dalej i sprzedaj próbkę Harriet, a otrzymasz w nagrodę gwiazd Terefere, dostępny wcześniej w przepustce Bandyty 5. Jeśli uda Ci się pobrać próbkę legendarnego samca jelenia, otrzymasz stalowe okulary z przepustki Bandyty 1. Za powolenie w tym miesiącu dowolnego legendarnego zwierzęcia odbierz pas na broń i kaburę Esteves z przepustki Bandyty 4. Od 29 lipca do 4 sierpnia, jeśli sprzedamy dwie próbki Harriet, to otrzymamy czerwony kapelusz Manteca. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Warto sprawdzać. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.